Dzień dobry. Powiem szczerze, że może was to zdziwić, ale nie do końca wiem, co się tutaj dzieje. Byłem ostatnio u sąsiadek, przez płotek sobie rozmawialiśmy miło, jak to sąsiedzi. No i mówię, a będziemy niedługo tynkować to pomieszczenie. I dzisiaj rano pan Jan przychodzi ze sprzętem i tynkuje. A jako pomocnik, czyli kręcę te zaprawy, wożę rzeczy, a przy okazji jeszcze muszę siedzieć w pracy, bo tam mam trochę roboty na komputerach. Dziwna sytuacja, bardzo miła. No, dlatego robotnik budowlany wraca kręcić beton. Zrobiliśmy dwie betoniarki takiej zaprawy rzadkiej do wypełnienia dziur cementowej. Teraz muszę wyczyścić taczkę i teraz robię tak, że tutaj dolewam wodę. No tam się czyści, a przy okazji z taczki zleję tu do piachu i ten piach wrzucę do środka, więc się zrobi taka rzadka też zaprawa, już ją się też wyrzuci, żeby nie marnować. Godziny mijają. Życie toczy się jak bęben betoniarki. Gdzieś tutaj. A my mamy coraz równiejszą ścianę. Praca wre, ale końca jeszcze nie widać. No i tak się okazało, że zostałem pomocnikiem pana Jana i mojej żony, bo została drugim tynkarzem. Ach, niestety. <clears throat> Więc teraz jadę po pizzę do domu ludowca, tak to się chyba nazywa. I będę ich musiał nakarmić. A
Brawo.
Ciapie już jest.
No właśnie, ja tu od godziny ciapię i nic. Pan 2 sekundy.
Śniadanko i zaraz zrobimy przegląd tego, co się tutaj wydarzyło. No widzieliście te gniazdo os. To są osy dachowe. I powiem tak. Chciałem je wczoraj uśmiercać w całości. Całe gniazdo gasić taką gaśnicą. Ale postanowiłem, że przynajmniej tutaj to one tak bardzo nie przeszkadzają. Póki dach nie jest ocieplony, nie ma tam zrobionych przestrzeni takiej magazynowo, czy tam jakiejś antresoli. No, jak nie będą nas atakowały, to na razie niech sobie tam mieszkają. Następnym etapem i tak będzie zakrycie tutaj sufitu. Tu będą deski. Dzisiaj już jadę obejrzeć i wybrać coś tam do podbicia. No i nam nie jest to potrzebne, żeby tam im ingerować. Niech sobie tam na razie mieszkają. To wczoraj było zrobione, to pokazywałem. Gdzieś jeszcze powtykał tutaj pomiędzy trochę tego betonu. Niech to troszkę podeschnie i będziemy to zaciągać już tynkiem. Będzie tutaj już sufit, to też będzie dużo łatwiej. No i jeszcze ostatnia rzecz, no to jest tutaj ważne elektryka i tą elektrykę będę robił w następnej kolejności. Dlatego zapraszam do następnego odcinka. Będziemy rozkładać kable, a na koniec zaprosimy pana elektryka, który to wszystko tam podłączy pod skrzynkę, żeby było zrobione tak jak należy. Na dzisiaj to już wszystko. Odcinek dotyczący spontanicznego tynkowania zakończymy. Na dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek oczywiście, jak będziemy to zaciągać już finalnie. Następny odcinek elektryką, a jeszcze jeden odcinek dotyczący kompendium życia właściciela takiego domu już niebawem, dotyczący, zdradzę, dotyczyć będzie takiego codziennego funkcjonowania, czyli toalety. Zapraszam. Cześć.